Hej, Spike, co tam?
Ja tylko sprawdzam, czy jesteś gotowa na swoją wielką uroczystość.
Tak, ale wciąż jeszcze nie mogę uwierzyć w to, że dostanę dziś honorowe odznaczenie.
Co ty opowiadasz? Zasłużyłaś sobie na to. Jak pamiętasz, to ocaliłaś Equestrię przed królową Chrysalis. Wspólnie z Trixie, Toraxem, Discordem i...
Tak, ja wiem, co się stało, bo tam byłam.
Racja. To w co się wystroisz?
Jeszcze nie wiem. A co, mam się specjalnie ubrać?
Nie, to znaczy możesz. Tak jak zwykle mawia Rarity. Nie da się być ubranym zbyt dobrze, skarbie. Ale można być najlepiej wyglądającym. <laughs>
Na co tak patrzysz?
Nie, nie patrz! Bo tam był taki wielki pająk, ale już poszedł, więc dzięki, Starlight, pa!
Mm?
Haha, nie zorientowała się. Dobry z nas duet, Sparkle.
Sparkle? <laughs> Tak, racja. No i co o tym myślisz? Chcę, żeby ten prezent mówił: jestem z ciebie bardzo dumna jako mentorka i przyjaciółka. Equestria jest bezpieczna dzięki tobie.
O, myślałem, że dajesz jej lustro, jak twoje.
Zamierzam.
Lepiej napisz to na kartce, bo myślę, że lustro tego nie powie, ale spodoba jej się.
Będzie wisieć w jej pokoju, żeby od razu po przebudzeniu widziała siebie w otoczeniu przyjaciół. Wręczę jej to lustro zaraz po ceremonii.
A przy okazji, nie powinnaś już szykować zamku na ceremonię?
Nie, Pinkie Pie się tym zajmuje.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar naszej przyjaźni.
Wielki dar mamy razem.
Przygód moc. Krainie marzeń razem dzień i noc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Rada Celestii.
Starlight, Trixie, Torax i Discord wykazali się wielką odwagą i niezwykłą pomysłowością. Udowodnili, że więzy przyjaźni, nawet w najgorszych chwilach, są silniejsze niż przeciwności losu. Pokonując królową Chrysalis, nie tylko uratowali Equestrię, ale też wyzwolili podmieńców spod jej władzy.
Brawo, Discord! Juhu!
I dlatego mamy dziś zaszczyt i przyjemność przyznać im różowe serca odwagi.
Tak! Uch! Nie! Jeszcze nie! Dobra, udało się! Jej! Jesteśmy z was bardzo dumni.
Dla wielkiej i potężnej Trixie to było oczywiste, że musi was ocalić od zguby.
Tak, bo pewnie ty zrobiłaś to w pojedynkę.
Niesamowite, że udało wam się to zrobić bez magii.
To było genialne.
Nikt wcześniej nie był w stanie załatwić Chrysalis.
O, każdy kucyk na moim miejscu zachowałby się dokładnie tak samo.
Wspaniałe uczucie, prawda? Twoja uczennica błyszczy, a ty zawsze wiedziałaś, że tak będzie.
<laughs> Policzki mnie bolą. Chyba nigdy w życiu się tyle nie uśmiechałam.
Mogę sobie tylko wyobrazić, jak to jest.
Tak, Starlight jest studentką roku, prawda? Ma taki ogromny potencjał. To co my z nią zrobimy? A przez my oczywiście rozumiem ciebie. Jesteś jej mentorką, a zatem jej los spoczywa na twoim grzbiecie.
O, nie bój się. Lekcji przyjaźni wystarczy nam na następne 3 lata.
<laughs>
Co cię śmieszy?
Nie, nie. Starlight już przerobiła podstawowe lekcje przyjaźni. Właśnie otrzymała medal na litość Equestrii. Myślałem, że żartujesz. Żartowałaś, prawda?
<laughs> No